Jarosław to miasto o długiej i bogatej historii, którego dzieje sięgają wczesnego średniowiecza. Przyjmuje się, iż te tereny razem z resztą grodów czerwieńskich wchodziły w skład państwa Mieszka I. W roku 981 zostały opanowane przez Włodzimierza I Wielkiego, księcia ruskiego, a następnie odzyskane w roku 1018 przez Bolesława I Chrobrego. A w roku 1031 przejęte przez księcia kijowskiego Jarosława I Mądrego. Według tradycji już wtedy książę Jarosław założył tu gród, jednak najstarsze źródła pisane dotyczące Jarosławia znajdujemy dopiero w 1152 roku. Sama etymologia imienia Jarosław nawiązuje do dawnych wartości. Jar oznaczało siłę, wigor i młodość, zaś sław sławę i chwałę. Zapiski w kronice staroruskiej określają miasto jako gród warowny należący do księcia halicko-włodzimierskiego. Pierwsza lokacja miasta miała miejsce w 1323 roku w rejonie tzw. Wzgórza Benedyktynek, gdzie znajduje się podziwiany przez nas klasztor. W roku 1340, zgodnie z testamentem piastowskiego księcia Bolesława Jerzego II, będącego po kołdzieli potomkiem Jarosława Mądrego, księstwo halickie wraz z Jarosławem zajęte zostało przez Kazimierza Wielkiego. Udokumentowana lokacja miasta na prawie magdeburskim na obecnym miejscu dokonana przez namiestnika Rusi Halickiej Władysława Opolczyka nastąpiła w 1375 roku. Złoty okres miasto przeżywało w XVI i XVII wieku, kiedy dzięki położeniu na przecięciu szlaków handlowych stało się jednym z najważniejszych ośrodków kupieckich w Rzeczypospolitej. Jarmarki jarosławskie były wydarzeniami, które przyciągały kupców z całej Europy, od Gdańska po Stambuł. Sprzedawano tu sól, wino węgierskie, sukna, skóry, a także egzotyczne przyprawy. Prosperita tamtych czasów widoczna jest do dziś w renesansowych kamienicach i bogatym układzie rynku.
Pod staromiejskimi kamienicami rozpościerają się słynne jarosławskie podziemia, które niegdyś służyły kupcom jako jarmarczne magazyny. Kres świetności Jarosławia przyniósł XVII wiek. Najazdy tatarskie, wojny polsko-szwedzkie i polsko-tureckie oraz zniszczenia wojenne spowodowały, że Jarosław utracił pozycję jednego z głównych ośrodków handlowych. W XVIII wieku, już w czasach Rzeczypospolitej osłabionej rozbiorami, miasto podupadło, a następnie znalazło się w granicach monarchii habsburskiej. Rządy austriackie oznaczały stagnację gospodarczą, ale zarazem wprowadziły porządek administracyjny i umożliwiały rozwój szkolnictwa. XIX stulecie przyniosło Jarosławowi nowe impulsy rozwojowe. Pojawiła się kolej, rzemiosło i przemysł zaczęły odgrywać większą rolę, a miasto stało się ośrodkiem kulturalnym regionu. W czasie I wojny światowej okolice Jarosławia były areną ciężkich walk, lecz po 1918 roku miasto znalazło się w granicach odrodzonej Polski. Tragiczny okres nastał w czasie II wojny światowej, kiedy Niemcy okupujący Jarosław przeprowadzili zagładę miejscowej ludności żydowskiej, stanowiącej przed wojną znaczną część mieszkańców. Po wojnie miasto odbudowywało się jako ośrodek przemysłowy i administracyjny, a od lat 70. zaczęto podejmować systematyczne działania na rzecz ratowania i konserwacji historycznego centrum miasta.